Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Speed Build Challenge. W dzisiejszym odcinku stworzę domek, powiedzmy domek, w pełni funkcjonalny domek o wymiarach dwie na dwie kratki. Powiem wam, że to było prawdziwe wyzwanie. Podchodziłam do urządzania tego domu siedem razy minimum. siedem razy próbowałam nagrać dla was ten filmik i wreszcie się udało. Nie udałoby się to, gdyby nie ten właśnie sposób, który teraz widzicie, czyli sposób, o którym pisaliście mi w komentarzach i który znałam już wcześniej z kanału Jamesa, Jamesa, czyli The Sims Play. Pisaliście mi właśnie o sposobie, że można podnosić pewne przedmioty, między innymi łóżka, i one wtedy działają i można z nich spokojnie korzystać. Gdyby nie to, nie udałoby mi się nagrać tego wyzwania, bo jest to po prostu nie do zrobienia. Ja kanał Jamesa e, znam już od jakiegoś czasu. Kiedyś wam mówiłam, że nie oglądam kanałów zagranicznych, ale zmieniło się to w momencie, kiedy szukałam serii Cities Skylines. Znalazłam właśnie drugi kanał Jamesa, bo on ma dwa kanały, jeden, na który nagrywa Simsy, a drugi właśnie z innymi grami. I zaczęłam oglądać u niego serię Cities Skylines i później odkryłam, że ma kanał Simsowy i wtedy zajrzałam do niego i wtedy też odkrył ten sposób i, i właśnie zaczęłam go oglądać. Oglądam też Deligracy, bo oni jakoś tak razem współpracują i bardzo mi się podobają ich kanały, to tak przy okazji, gdybyście jeszcze nie znali, a mieli ochotę coś nowego oglądać, to polecam. No i właśnie w jednym ze swoich filmików James odkrył, że można podnosić meble i one działają i postanowiłam z tego sposobu skorzystać. Szczególnie, że wy też pisaliście mi o tym sposobie, no i pomyślałam, że skoro wy mi o tym piszecie, to, to mogę z tego skorzystać, ale przyznaję się do tego i tutaj otwarcie mówię, że gdyby nie ten sposób, to byłoby to niemożliwe. Dom jest w pełni funkcjonalny, ma łóżko, ma toaletę, można myć ręce, można jeść, można zmieniać wygląd i jeśli chodzi o rozrywkę, to mamy telewizor i mamy półkę na książki. Także mamy nawet tutaj całkiem sporo, sporo opcji, wydaje mi się, jak na wymiar dwa na dwa. Domek z zewnątrz nie jest jakiś wybitnie piękny, no jest to po prostu taka klitka. Musiałam tutaj zrobić taką malutką dobudówkę, którą za chwilę zobaczycie. O właśnie, bo wystawało łóżko. Chciałam początkowo dać półścianki, ale półścianki okazały się za niskie, więc postawiłam normalne ściany. Myślę, że to nie przeszkadza, bo dom i tak jest na wymiarach dwie na dwie kratki, tylko po prostu musiałam zrobić taką dobudówkę, żeby ukryć, no ukryć to wystające łóżko, no bo, bo dziwnie by to wyglądało, gdyby tak po prostu sobie ze ściany wystawał kawałek łóżka. Żeby nie było tak pusto, to postanowiłam stworzyć właśnie ten domek tak jakby na wyspie, otoczony wodą, wodą, którą zrobię swoim starym sposobem w formie takiego jeziorka otoczonego kamieniami i roślinnością, także tutaj przez następną część tego filmiku będziecie widzieć, jak ustawiam kamienie i właśnie robię tutaj różne roślinki.
Ja to bardzo lubię robić, sprawia mi to naprawdę ogromną frajdę. No i też nie wiem, że nie wszyscy znają ten sposób, że można właśnie tak sobie stworzyć, powiedzmy, jeziorko na parceli, także myślę, że może ktoś skorzysta z tego i, i zaczerpnie ten pomysł i też stworzy coś takiego u siebie na parceli. Pomyślałam właśnie, że fajnym usprawiedliwieniem dla takiego małego wymiaru domku jest to, że mógłby być on gdzieś tam na pustyni, mógłby być taką po prostu małą, skromną bazą wypadową dla jakiegoś podróżnika czy pustelnika właśnie. I dlatego zbudowałam go w Oazie Zdrój i postanowiłam stworzyć tutaj klimat taki właśnie bardziej pustynny, no bo wydaje mi się, że tylko takie założenie jest w stanie usprawiedliwić taki mały wymiar tej kliteczki, tej budeczki i chateczki. Ale powiem Wam, że w całym takim już ostatecznym kształcie podoba mi się to i wydaje mi się, że Wam też się spodoba, bo naprawdę spoko. I spoko to wygląda. I cieszę się, że udało mi się to zrealizować. Mówię Wam, siedem razy przynajmniej robiłam podejście. I powiem Wam, że przez chwilę chciałam już się poddać i myślałam, że nie uda mi się to zrobić. Udało mi się to zrobić już, że tak powiem, ostatnim tchem, czyli stwierdziłam, że teraz albo nigdy i albo mi się to uda, albo nie. No i jakoś wyszło, dlatego że ten sposób z podnoszeniem łóżka to jedno, ale też dopasować poszczególne inne elementy wyposażenia domu, żeby się nie blokowały i żeby sim mógł ze wszystkiego korzystać, to drugie. I właśnie to zajęło mi najwięcej czasu, żeby dopasować tak, żeby toaleta działała, umywalka działała i żeby wszystko było w pełni funkcjonalne, no bo o to właśnie chodzi. Żeby tutaj sim mógł korzystać z tych wszystkich elementów, które umieszczamy w tym domu. Oczywiście będziecie mogli ten domek pobrać, pobrać z galerii. Wszystkie informacje na temat tego, jak możecie znaleźć ten dom w galerii, znajdziecie w opisie pod filmem, także jeśli jesteście zainteresowani, to pamiętajcie, żeby tam sobie zajrzeć. Mam nadzieję, że u Was ten dom będzie działał. On jest oczywiście y, robiony na kodzie B B Move Objects i na podnoszeniu przedmiotów na Control i dziewiątka na tej takiej normalnej klawiaturze, nie tej takiej małej z boku. Y, tutaj, żebyście to wiedzieli. I mam nadzieję, że jak to pobierzecie, to u Was będzie wszystko działać. No u mnie działa, ja widzicie na filmiku, że wszystko sprawdzałam setki razy i u mnie naprawdę to wszystko działa i się sprawdza. Mam nadzieję, że jak wy pobierzecie ten dom, bo będziecie mieli taką ochotę, żeby sobie go tam umieścić na parceli, znaczy się w swoim simowym świecie, to że u Was też będzie wszystko, wszystko w porządku. Bardzo się starałam, żeby ten dom miał jakiś charakter, żeby miał jakiś właśnie swój klimat, żeby nie był taką po prostu postawioną budką telefoniczną na środku parceli. I pomyślałam, że właśnie ten zbiornik wodny całkiem nieźle tutaj to wszystko dopełnia. Też właśnie zrobiłam tam taką lukę, zobaczycie na końcu tego filmu, że spokojnie sim może z tego basenu korzystać, może w nim pływać. Starałam się dać tutaj właśnie jakieś elementy dekoracyjne. Za chwilę tutaj pojawi się taka malutka fontanna.
mm, która też nada troszeczkę uroku moim zdaniem. O właśnie ta. Ona jest taka słodka, taka mała i fajnie wygląda. Właśnie kaktusy chciałam tutaj umieścić, no bo gdyby to była jakaś baza wypadowa, czy właśnie baza jakiegoś pustelnika, to myślę, że mógłby on mieć właśnie jakieś tam kaktusy w doniczkach. Pojawi się też takie malutkie krzesełko. No i powoli zbliżamy się do końca. Jest to ostatni Speed Build Challenge w tym roku. Następne będą się pojawiały już w przyszłym roku. Pamiętajcie, żeby zobaczyć screena na końcu tego odcinka. No nie ma ich za wiele, bo tutaj też nie bardzo jest co pokazywać na screenach, bo ten domek jest tak malutki, że nawet ciężko ująć go ładnie jakoś na screenach. Mam nadzieję, że ten filmik podobał Wam się i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!